Siema, jestem Florsen i teraz w kolejnym odcinku z gry The Casting of Frank Skała. W dzisiejszym odcinku co? Będziemy zwiedzali tutaj tą posiadłość
Can't deny this place would make an incredible film location.
tej jakiejś kurde typiary, jakiej tam było. Tej narratorki, o. Nie, coś pogrzebałem sobie w ustawieniach
I love your outfit, by the way.
Thanks. It's Italian.
karty graficznej, w tym sterownikach i mam jeszcze więcej FPS-ów.
He's got a guy who's got a pants guy, so I got these pants from his guy's guy, had him tailored just right by the other guy, who also got me the blazer, which is like a super limited VIP club edition.
DBD mam teraz 240 FPS-ów. W tej grze widzę, że mam jeszcze więcej FPS-ów. Tutaj jest jakiś chłop.
<laughs>
Więc jestem jeszcze bardziej zbafowany.
But you want to know a secret?
Kurde, gadają tutaj o spodach.
Ah, yes.
Oj.
Let's check out the other floors. Good thinking.
Wait, hold on a second.
Coś tutaj aktywowałem przez przypadek.
What?
Before all this goes any further,
Okniemy to wszystko dalej.
I need to know how both of you got your pieces of the film.
Jak walczyłem swoje kawałki taśmy. O mój Boże.
Well, it's no secret, really.
Ale to jest ciekawe, naprawdę.
After my mom died a few months ago, I found it when I was going through her stuff.
Kiedy będzie jakaś akcja?
Maddie, what was your mom's name?
Ciekawe, jaka będzie akcja. Mama?
Both, or...
Was it Bonnie Rivera?
Bonnie Rivera? O, to ta...
Yeah, it...
Ta gotka?
How did you know that?
Ta gotka, co nie?
You look just like her.
Did you know my mom?
A long time. A whole other lifetime.
Widzieliśmy ją cały jeden raz w sumie.
Her younger brother Jaime was one of her closest friends.
Okradliśmy ją.
Uncle Jaime.
I to w sumie tyle.
I never met him.
I w sumie tyle zrobiliśmy.
I hadn't heard that Bonnie had passed.
Co?
Yeah, it was pretty sudden.
Ona zdechła? Oj. Miałem nadzieję, że będę mógł jej mówić.
Wow. Maddie, that's
O, ten... Jezu, ten chłop tak ten smutek udaje.
quite sad. Very touching.
Mój Boże. Nie, ja go ubijam przy najbliższej okazji. On mnie tak wkurza. To ciekliwie. Kim mnie obchodzi ta Bonnie, szczerze mówiąc.
And what about you, Stone?
A ja jestem ciekaw, ile będę miał FPS-ów, gdy będziemy jakby na zewnątrz.
Where'd you get your piece of the film?
Bo w środku zazwyczaj jest więcej.
Wow. Now, that is a very good question.
O nie, czuję się od ciebie wyalienowana, ale mi przykro.
And an expensive one, too.
Ile będę miał FPS-ów, gdy będziemy na zewnątrz?
But you know what?
Bo trochę zazwyczaj w środku ma się więcej FPS-ów, zauważyłem.
Since I'm such a big fan of your work, I'll give you a little tip. Free of charge.
Praktycznie zawsze, co jest śmieszne.
I can't tell you who I got it from or why they had it.
Ale w sumie na dworze jest niebo, chmury, wszystkie te szczegóły, to dlatego też więcej FPS-ów zżerają te rzeczy.
I will tell you that I acquired it from them completely by the book in a very honorable game of chance.
You won it?
Fair and square.
Wygrał ją?
Who the fuck would be gambling with it?
Chwila, bo się trochę nie skupiłem.
They have no right.
Chwila, czy ten chłop wygrał w gamblingu swoją taśmę? Jak tak, to szanuję.
Than what you've been letting on.
Chyba tak.
You don't just gamble away something like that.
Chwila. Chyba on serio to wygrał w gamblingu po prostu. Chwila. Co my tu mamy? Nic ciekawego. Co to za drzewko? To nie jest bonsai. To jakiś... To nie jest drzewo z Macmillana? Tego bodajże od Skull Merchant? Może to być, bo tam jest też przecież to wielkie drzewo. Nie, mogę tu wyjść? Czy zmarnowałem przez przypadek okazję na znalezienie, jak to oni określają, bibelotu, albo po prostu ogólnie znajdźki. Ach, nie ma to jak uwielbiam biegać tak po prostu po domu, jako starsza kobieta. Ile Linda ma lat, tak? Jak na starą kobietę, ale chyba jest pomalowana, to też pewnie nie widać tych zmarszczek itp. Po brwiach widać, że raczej są malowane. Ale całkiem się dobrze trzyma. Obstawiam, że ma z jakąś 70. W sumie teoretycznie mogę trochę policzyć. Jest 2024. To był Sam. To była Linda. 20, 44. Ile Linda miała tam z lat? Z minimum 18. Jak z minimum 18, 44, 54. No, podchodzi pod 70. To praktycznie, że zgadłem. Ach, najważniejsze rzeczy. Zamiast przechodzić fabułę, to z ile około lat ma jakaś tam dana postać. A co my tutaj mamy?
Cool statue.
<clears throat> Hillbilly, o kurde.
Missing a piece, though.
Ty. Mógłbym znaleźć ten młot?
Wow.
Wow, członkowie rodziny.
Powerful resemblance in Augustine's family.
O, Augustine ona się nazywała.
That or Augustine loves cosplay.
Coś tutaj jest. O, Augustine cosplayerka. Co my tutaj mamy? Twarz zła, prawdziwa.
Sensationalist trash.
Szukająca śmieć, to sam... O!
Sam Green took down Frank Stone. I could write a better book than this.
He. He. Prawdziwa historia Franka Stone'a, opowiedziana przez mężczyznę, który go powstrzymał, szeryf Lloyd Kusich. Pierwszy raz słyszę o jakimś Lloydzie Kusich, czy tam Kusich, ale no, jak wiadomo, Sam Green go zabił, wcale nie tak, że sami go zabiliśmy. Lloyd Kusich nie lubi tytułu bohater jesienią roku 63. Kusich był szeryfem Cedar Hill, spokojnego oregońskiego miasteczka. Zwykłym robotnikiem wkładającym cały swój wysiłek w uczynienie życia jego mieszkańców choć odrobinę bezpieczniejszym. Tymczasem jednak Cedar Hills kryło w sobie milczące zagrożenie bezlitosnego potwora czyhającego na niczego nie spodziewających się obywateli, których Kusich poprzysiągł chronić. Kiedy zaczęły pojawiać się kolejne ciała, jedyne co mógł zrobić bohater, to wziąć się do pracy.
Oto prawdziwa historia o tym, jak pierwszy jedyny seryjny zabójca z Cedar Hills został zaprowadzony przez oblicze sprawiedliwości, odpowiedziana przez mężczyznę, który odważył się spojrzeć złu w oczy i pociągnąć za spust. Ale tutaj kap leci, widzowie. Nagrywa się? Nagrywa się. <coughs> A, przepraszam. Kurde, cały czas chory jestem. Tobie tyle już... O, ty! Ja to mogę czytać. No, nie chce mi się tego czytać zbytnio. Widzę, że nic tu więcej nie ma. Fajnie, że stronę samą zmieniło po prostu. O, twarz zła. Istniały podejrzenia, że Frank Stone popełnił swoje zbrodnie z udziałem wspólnika. To jest całkiem ciekawa wiadomość. Możemy pójść wyżej. Tutaj są te kostki, te posążki. Ta. Jeden, co minęliśmy niestety. Czyli jakby na pewno będę, nie wiem, czy nie będę musiał replayu całej gry zrobić w przyszłości. Jakby się będzie chciało. Nie wiem, pogadajmy może tutaj z naszą... Okej, jednak z nią sobie nie pogadamy. Ciebie mam wywalone. O, Madison jej było, a ten to Stan? On miał też dzikie nazwisko. Co to w ogóle jest? Stan, no.
Quite a piece.
Nie, no.
Look at the metalwork.
It's beautiful.
To jakieś dziwne przejście jest. Kurde, czy oni uważają to serio za piękne? Jakby nie jest to złe, ale czegoś takiego w domu bym nie chciał mieć, bynajmniej. Ale jakbym był bogaty, to bym nie chciał tego mieć. Nie wiem, za okno coś będzie tutaj ciekawego.
Yeah? And what would you do if it was you here instead of me? No way.
A ty co gadasz?
You'd be climbing the walls looking for a way out.
Ty gadasz przez telefon, czy sama z sobą?
You sure would get a kick out of this place.
Co ty gadasz, Mati?
And then you'd probably kick me out of this place and keep it all to yourself.
Who are you talking to?
No, dobre pytanie.
No, I wasn't.
Czyżby Madison miała schizofrenię?
I could hear you.
I was talking to my mom.
A, czyli schizofrenia.
It's <sighs> I've just felt so, like, empty since she died.
Jakby póki co postacią nie jesteś zbytnio pustą.
Like I'm sleepwalking through a nightmare and I just can't seem to wake up.
Nie jesteś złą postacią jak na gry.
It never gets easier when you lose someone.
Na pewno dialogi są dobrze zrobione moim zdaniem.
But it does become less suffocating.
Tylko że trochę ich jest za dużo. Ale można się spodziewać po tego typu grze.
I hope so, because sometimes I just feel like I'm going crazy.
Kiedy akcja?
Like she really is out there, guiding me, trying to tell me something.
Bo kurde, początek gry był bardzo fajny, dowalony był, ale teraz to od paru odcinków to jest taka nuda.
That's why I came here.
Te odcinki też trwają po pół godziny, to nawet nie wiem, czy nie jest 2 godziny nudów.
I felt like that's what she wanted me to do. I know you said it had been a really long time, but Can you tell me anything about her from when you knew her?
Nie będę mówił, że ją okradliśmy.
Gosh. Well, she was the most intimidating girl I've ever met.
Najbardziej, o, już kłamie pewnie.
Even after I got to know her. She did everything she wanted to do and nobody could stop her.
Widać było.
<laughs> Now that sounds like Mom.
Po pierwszej jej z nią interakcji z nią. Póki co jedynej.
Any good stories?
Masz jakieś opowieści jeszcze z nostalgią, szorstko? Jest coś, o czym nie mówiłam nikomu innemu? Przywoływanie przeszłości. Nie no, z nostalgią, bądźmy już mili dla Maddie. Ale dla Stana to będę wrednym bucem, bo go nie lubię.
Yeah. Yeah, there is something I've been thinking about.
On to jest tak wkurzający, naprawdę.
I never told anyone else. It was a long time ago.
Kurde, frajer głupi. To było dawno temu. Jeśli będzie znowu jakaś przeszłość.
We were just kids making a movie.
A, dobra.
Jaime, Chris, and me.
Czy ona powie, że okradli ją?
Everything's still so fuzzy about what happened, but there's one thing that always just stuck in my memory.
No, nie podoba mi się to zbliżenie na oko, jakby fajny efekt, ale trochę creepy to jest.
Years ago, that night, we were on our way home from picking up a new camera.
No. Ona gra na gitarze.
We were driving past the Rivera's house. The garage door was wide open, full of light.
Riverów. River? Kim jest River?
And the <laughs> craziest fucking sound you ever heard was just tearing out of there in every direction.
Przekleństwo! O mój Boże! Przeklei w tej grze. Nie no, to nie jest family friendly gra już. No nie.
And right in the middle of it all was Bonnie.
Już PEGI 13.
I don't think I've ever seen anyone so completely in tune with themselves.
Co najmniej jest. O. No ona to jest przecież taka...
The only thing that mattered was that moment.
Kurde... Rockstar, gitarzysta.
Nothing else.
Ale całkiem głośno. Ale co to ona ma za strój?
That was your mom.
Czy ona ma tutaj... Czemu ona tak plecy pokazuje dziwnie? Matko, ale słaby, słaby ten strój był.
Thank you.
Ta koszulka.
Hey guys.
O. O, co ty, Stan, chcesz, mendo?
Look.
Co, ktoś tutaj przychodzi? Czy coś dzikiego tam jest?
What? I don't see anything.
Ah! There!
O!
Right there!
Oh my God, there's someone out there.
Kto tam chodzi? Ktoś tam chodzi. Z zaniepokojeniem, nonszalancko. Nie no, nonszalancko. Może to jakiś sojusznik nowy?
Great. If this clock gets any thicker, it's gonna need a new pair of jeans.
Do you guys think we should be worried?
Był zapis gry.
I mean, what if they're dangerous?
Nie podoba mi się fakt, że był zapis gry.
Maybe we should find Augustine and let her know.
Even if you wanted to tell her, good luck finding her.
Albo może to jest ktoś, kto tutaj...
She said she was going to her private reliquary.
To miejsce na artefakty.
That's a place for artifacts, right?
Ale jakiś tam creep chodził, albo no, że nasz nowy tutaj
Artifacts all over the place.
Right.
przyjaciel, żeby było Dead by Daylight, żeby było 4 ocalałych.
So, if you were gonna have a private place for extra special, extra valuable artifacts, maybe you put them behind a door like that.
Będzie zrzucanie palety na Franka Stone'a. I ja chcę rzucić paletę na Franka Skałę.
You've got a point.
Can't we just knock?
I doubt anything can get through that, including sound.
Tak, zapukaj w coś tego typu.
Which means it might be the safest place to be, whether Augustine's in there or not.
Wcale nie ma to dziur mnóstwo. No jeśli nie ma jakichś wyciszeń w środku oczywiście pokroju tej gąbki.
Okay.
Ale no... O! Co to za koleżka jest? Jezu, ja myślałem, że to będzie, nie wiem, jakiś nieśmiały... Trochę zmiana scenerii jest. Dom. The Phantom of Cedar Steel. O Jezu, znowu przeszłość?
What's taking them so long? I thought we were gonna have a production meeting before we shoot.
Okej, to jest już trochę głupie.
Van's already all loaded up.
I read an article that said girls don't like it when guys get all twisted up about their punctuality.
Nie lubię, kiedy...
They find it controlling.
What? Why did you need an article to tell you that?
Próba kontrolna, że typiara się spóźnia i nie lubię,
I just thought you might find that information useful.
I'm not trying to control Chris.
gdy chłop się denerwuje, bo się druga strona
Just got a lot to do.
Uh-huh.
spóźnia. To trochę jest głupie. O, to tutaj przyszedł. A, z podekscytowaniem Chris chyba tak bardziej polubi.
Hey, right on time!
Time to get cooking.
Czy ona powiedziała cooking? Czy ja dobrze... Nie no, w tych czasach to nie no, nie było mówione
What?
Nothing, nothing. Just trying to keep a low profile.
gotować, ani nic.
Bonnie's snooping around.
Bo nie węszy. Oj.
All right. Is everybody ready to get this production meeting started?
Króliczek wącha.
We got a big night ahead of us.
Nie no, ale imię Bonnie jest super, naprawdę.
Guys, I gotta tell you, my mind's going like a million miles an hour right now.
Że myśli mi pan za milion kilosów na godzinę.
Did you know you can get like every newspaper article ever written at the library? It's insane.
A to jest akurat...
It's all right there.
To jest ciekawe akurat.
No, tell me more.
Powiedz coś więcej.
I've spent like all day looking up every single thing I could find about Frank Stone, the mill, the murders.
O! Czyżby chcieli wreszcie...
We are sitting on a freaking gold mine here.
Jakby ten film będzie pewnie jakiś przeklęty, kurde.
Sounds like a productive day.
Tak jak zrozumiałem, że jest po prostu jakiś przeklęty.
And yes, I had some help from my assistant.
I tak mi nieco mój asystent. O, to Sam Green, tylko Junior.
Brains, please.
That reminds me, now that you are an official member of the team, gotta wear the team jersey.
Jezu, gdyby go nazwali Sam Green Junior. Po prostu Sam Junior.
Wow.
O, to jest ta... A to jest ta koszulka, co w DBD się dostało chyba.
This is amazing. I'm honored.
Chyba ją się dostało.
You wanna wear the stripes, you gotta earn the rights.
I promise I'll be the best ancillary producer you've ever seen.
Chyba w DBD była ta koszulka, się dostawało, gdy się kupiło tą grę.
Production assistant.
Yeah, totally.
Asystent produkcji. Okej, to mają gazety.
Feast your eyes.
Uczta dla oka. Kurde, ale jest noc, muszą być cicho.
Whoa. Wait, where's Sheriff Green?
Gdzie Sheriff Green?
Yeah, so Dad's never exactly been stoked about that.
Nigdy się... Że zabił Franka Stone'a?
I thought he got the guy.
Yeah, And Sheriff Kushik took all the credit.
A, dobra.
People around here knew what was up, but...
Let me see that.
Okej, czyli wszyscy...
This one's a 10-year retrospective. They go into all sorts of grisly details left out of the press the first time around.
Okej.
And Dad got a little more credit, too.
This is big deal stuff.
Czyli
We're making our movie in the very same spot it went down.
ten jakiś kusich
Can't beat that.
po prostu wziął wszystko, wszystkie brawa dla siebie, kurde oklaski, a sam Green wszystko wykonał. No trochę niemiło z tego gnoja. Przykro mi, no chyba ofiary są były ludźmi z krwi i kości. Nie wiem, to dam, bo trochę nie słuchałem, szczerze mówiąc.
Stone's victims were real people.
Zbyt się bardzo skupiłem na hejtowaniu jakiegoś
This was a real person.
Yeah?
gościa.
So?
I don't know. It's one thing to talk about it.
No i jedną rzeczą jest o tym mówić, a inną popatrzeć na takie zdjęcia.
Another thing to look at a picture.
And this is suddenly now a problem for you?
<laughs> To chyba był zły wybór.
It's not a problem. It's just a little weird.
A, czyli co, będzie patrzył na zdjęcia martwych ludzi?
You were just like super gung-ho when I got here. What gives, man?
Nothing. I just don't want to, like, exploit any of the victims or whatever.
Ups. Troszkę tutaj zły wybór dałem.
We're not gonna exploit Stone's victims.
Chyba.
I'm just trying to maximize the potential of our main location.
No i dobrze, jakby to film.
That's how you make a good movie.
To, że trzeba poszanować rodzinę ludzi zmarłych, ale no
Okay. Yeah, you're right. We've only got one shot at this.
Yeah.
to tylko gra, jak to się mówi.
So let's not fuck it up.
No i kolejne przekleństwo, nie no, zaraz będzie PEGI 16.
Can we help?
O Jezu.
Nah, Robert and I'll go through and see if there's any other good places in the mill to shoot.
Brrr.
Then we'll head out.
Kurde. O! Chciałem już narzekać, że rozejrzyj się po garażu, a potem porozmawiaj z Lindą. Ile odcineczek ma już minut? No, przełączę mi się na 17 minut. Dobra, gra odcięło. Kolekcja. A, do kolekcji pewnie tego, książka. No. Lloyd Kusich jakiś. Kurde, czuję, że coś tutaj mogę znaleźć. Kurde, ale w poprzednim chyba nie znalazłem w tym. W mansion, powinien wejść na górę.
I can't believe Mom's finally getting out.
W końcu wychodzi, nie mogę się doczekać.
Can't wait.
Why don't you start with these?
So we're looking for Frank Stone references.
A, dobra, mama...
We're looking for anything referencing specific locations in the mill that could be associated with Frank Stone.
A, dobra, mama ich jest w szpitalu, zapomniałem.
The mill's a pretty huge place.
That's why I'm sure there's got to be something we haven't found yet.
A co my tutaj mamy za kasetę?
Definitely possible.
We'll find it.
Tom Holt Interview.
To... A, to ten pracownik był, dobra. Chwila, przedmiot... Dźwięk z dbd, oh my god.
Here, look at this. Mill projections dire for fall season.
A co my tutaj mamy ciekawego?
It mentions Frank?
No, but it goes into the mindset of the workers.
Oracle of Omniverse.
People were depressed.
Wyrocznia wieloświatowa.
There were suicides.
Guru Connor
At the mill?
Not at the mill, but like people who worked there or got laid off.
Barnham. Co to pisze? Czujesz, że jesteś w potrzasku? Żyjesz pełnią życia? Czy tylko się przez nią prześlizgujesz?
This was a year or two before the murder started.
Czy wszechświat cię satysfakcjonuje?
Does not sound like a fun place to spend a 12-hour shift.
A może wciąż poszukujesz prawdy głębszej niż nasza rzeczywistość?
There are a couple articles like this. The mill was in serious decline.
Zdobywając ukrytą w tej książce głęboką wiedzę, której
But it doesn't mention Frank.
I don't know.
guru Barnham pozyskał, badając najbliższe oświecenie plemiona.
It's all related to him, to the way he was, or why he did what he did, or something.
I ty możesz zrozumieć projekt spraw dawnych istot i wyłonić się z kokonu ignorancji, aby poszybować na skrzydłach kosmicznej radości niczym motyl
That's your expert opinion?
It's just a hunch.
transcendencji. Co to za Dead by Daylight Ach? Znaczy Entity Ach. Nie chce mi się tego czytać wszystkiego.
I pulled some of these today, too.
Znam dzisiaj też
What's that?
An omniverse?
Obituaries from around
Świat. No, Entity
Far out.
and a little.
Real to jest.
Good thinking.
Wyrocznia wieloświata. O. Ty, ja mam przedmiot, w razie czego. Co tu? A, to jest... Po co oni to wszędzie dają? Ale kurde, chwila, jest piąty chapter. Ja w trzecim chapterze znalazłem ten but? A nie w poprzednim odcinku? Czy ja pijany już jestem zbyt bardzo? Nie no, bo nic więcej tu nie widzę. Bo wyjść? No nie mogę wyjść. Jakaś pani tutaj jest. Tutaj coś jeszcze mamy. Gazety. A, to po prostu... Nie wiem, podniosę.
Journalists sure can't get enough of Frank Stone.
Dziennikarz nigdy nie miał dość Franka Stone'a. No, super, super. To fabuła.
I'm sure no one was sad to see you go.
Dopuścił się szeregu innych... A, czy on był wcześniej jeszcze w więzieniu. Dobrze wiedzieć w sumie.
I wonder if Linda's okay with all this Frank Stone stuff.
Ciekawe, czy nie ten cały śmiech z Frankiem Stone'em. Ta tablica się cały czas świeci. Ale widzę, że chyba nie mam nic tutaj na przybliżenie. Czy mogę coś kliknąć? No more edits, let's go film. There is good light inside to film Thio? Czy Tho? Shot. A jeszcze możemy odsłuchać tej kasety i pogadamy z Lindą. No umieść to. Nie, po co mam klikać, żeby kurde uruchomić kasetę?
Yeah.
No.
I can remember it clear as a bell. Don't think I've ever experienced anything like that night, before or since.
And don't reckon I ever will again. Heck, I don't know if I would have even made it out alive if it weren't for Sam Green.
O dobra, jest Sam Green wspomniany, na szczęście nie ten
Man, a hero. Damn shame that no good sheriff's taking all the credit.
huścin cały. Ten, a on szeryfem jest jeszcze.
Didn't right, He all but gave up on finding Stone at the mill.
No jak on nie żyje.
Sam Green, he knew better.
No Sam Green to jest gigacza najlepsza postać póki co w tej grze.
He came right We had to search every nook and cranny of that place. And if we had waited just a second longer, there'd be one less new little baby in the world.
A Tom też miał ciekawe przeżycie.
Or worse. Sam took Stone down just about any time.
Ale z Samem to dobrą relację mieliśmy. Jako Sam. Ciekawe, co się z Tomem stało.
Like something out of a movie.
Pewnie umarł, albo żyje w sumie jeszcze. Bo nie był jakoś stary. A i to tyle.
Thanks to Mr. Holt, nobody questioned my dad's story.
O, osiągnięcie dostałem.
Wow.
Dowiedziano się, że Tom przestał pić ze względu na życzliwość Sama.
They were friends after that. My dad gave the eulogy when Mr. Holt passed.
Aha. Super, że było w ogóle powiedziane coś, że przestał pić, tylko w osiągnięciu, że to było powiedziane dopiero. Kopdasz. Nie wiem, pogadajmy może z Lindą już. Jakby nic więcej tutaj chyba nie mam do popatrzenia.
I didn't want to say anything, but I'm just not a fan of
Nie jest on wielkim fanem tego.
this.
Understandable.
To po co to jakby jesteś w tym projekcie? A no tak, bo Chris to twoja dziewucha, dlatego jesteś w tym projekcie. Boję się martwić o Roberta i obsesja na punkcie Stone'a jest za duża. Nie no, Robert jest synem, to trzeba się martwić o Roberta.
Do you think I should worry about how tight they're getting after like one day? She barely knew Robert existed, and now they're inseparable.
Po jednym dniu. A teraz są nierozłączni.
They're friends, Jaime.
Uuu. Chris zdradzi Jaime.
But sometimes friends both long for something more, something passionate, something...
Okay, stop.
Oj, Linda tutaj już znowu susuje.
I've been thinking about something for the movie.
O.
Take a look.
A już wiadomo może czemu się spuścili. Może mieli baraszkowanie w krzakach.
What is all this?
I came up with a new scene to shoot.
That you wrote?
Scena do
Yeah.
Does Chris?
nakręcenia.
I told Chris about it last night.
Oh, she was into it?
We'll shoot it if we have time.
Cool.
Super, super duper.
This furnace chamber location is perfect, but I wouldn't have known about it without Chris's research.
Czy jakaś to komora pieca jest... O Jezu, to tam gdzie była ta główna akcja. Małostkowo Co to? Co to znaczy małostkowo? Poszukiwania Chris i Roberta. A dajmy to, bo mi się pojawiła taka opcja, to z ciekawości to kliknę.
There's some Robert's research.
Jaime, he does work at the library.
On pracuje w bibliotece. No tak.
How could I forget?
No on pracuje w bibliotece, w sklepie.
Oh,
On jest jak ten!
Huh?
Larry z Gumballa.
What is
It's a picture of Frank Stone?
On wszędzie pracuje.
look at the date.
Popatrz na datę.
Yeah. Oh, yeah.
What?
This is from before the murders, before they realized it was Frank.
Co? To jeszcze sprzed morderstw. O!
It's about mill operations, kind of a puff piece to drum up interest in new recruits.
Frank.
Hello, what is this?
Look at the caption.
Halo? Popatrz na podpis.
Worker Frank Stone, machine shop.
Bullseye.
Pracownik Frank.
Machine shop.
Warsztat?
We've got to shoot there. That's it. That's the place.
Oni chcą w warsztacie nagrać.
It's perfect.
So, time to go?
Hey, people! Company move! Time to head on out and shoot the shit out of this thing.
Czas ruszać nakręcić, co tylko się da.
Let's go, let's go. Time is money. Let's make a movie.
Czas to pieniądz? No, zgodzę się z tym.
Hey!
Oj.
Who's shooting what now?
Przyszła.
Bonnie!
Don't you say one more sneaky little word.
O, przyszła tutaj.
Just tell me what you're shooting.
Co kręcicie?
We're not.
I'm pretty sure I just heard your girlfriend say you were.
No, we're going to see a movie.
O, i już tutaj. Pójdzie jeszcze naskarżyć do ojca.
Mm-hmm.
We are.
Aha.
This true?
Yeah.
No jest to prawda.
Okay, cool.
Dobra, o, ona coś tutaj.
What movie? Can I come?
Oj.
It's
O, mogę iść?
Curse of the Midnight Sun.
Klątwa słońca północy.
So it's about a sun at midnight?
Yeah, I don't know if you'd like it.
<laughs> I ona też chce iść.
Sounds kind of dumb, but I guess if you guys are going.
Kurde. Ale w sumie to skoro idziecie.
It's sort of a double date. Chris and I and...
O! O!
Robert and I are lovers.
O!
Well, I guess we better be off then or else we'll miss our movie.
Ciekawie.
Come on, guys.
<laughs>
Let's make sure we leave enough time to get popcorn.
Ale Linda jest zawstydzona, o mój Boże.
I like mine with butter.
Cool.
Widać, jaka jest zawstydzona, o mój Boże. A ten Robert to też.
Enjoy the movie.
Thanks.
Jezu, ale ta Bonnie to jest trochę sukowata, szczerze.
<laughs> See you, Bonnie.
Bye.
Oj. Co ona tam gadała?
Now, what were you little ding-dongs working on?
Nad czym to Little Ding Dongs, Gamonie Ding Dongs.
Interesting.
O, ona już tutaj coś węszy. Coś węszy tutaj Bonnie. Kurde, 200 FPS-ów mam około teraz na dworze. Trochę spadło z 8. Ale chyba jest lepiej niż w ostatnim odcinku.
Ladies and gentlemen, I present the mill.
Yep. There it is.
Ciekawe, czy dodadzą tą mapę jako odmianę Macmillana.
You see the creek down there? We follow that, it takes us right to the secret entrance.
By pasowało, szczerze mówiąc. I lorowo by nie pasowało, ale by mogło pasować.
I don't see it. That's why it's secret.
Dlatego jest tajne. O kurde, remix muzyki z Dead by Daylight.
We don't have to do this.
Yes, We do.
Ready?
Gotowi? Czy oni chcą skakiwać?
Oh, careful. First step's a doozy.
Tak, chcą tam skakiwać. Definitywnie chcą skakiwać. Uuu.
All right. This way.
A, myślałem, że będzie teraz cały czas taka epicka muzyka, w cudzysłowie. A ty co się opierdzielasz? Kamień. Kim jestem? Chris? O. Dobra, to wydaje mi się, że to jest perfekcyjny moment, żeby zakończyć ten odcinek. No, prawie przy pół godziny już. Więc mam nadzieję, że się wam podobało. Prawdopodobnie w następnym odcinku wreszcie będzie się działo cokolwiek. Mam taką nadzieję. Może kogoś nawet ubijemy. Więc no co. Mam nadzieję, że się wam podobało i widzimy się w następnym odcinku kiedyś. Bye bye.